Jedziemy właśnie na ostatnie zlecenie w tym roku, K S W do Atlas Areny w Łodzi. Jestem bardzo ciekaw tego, co tam zobaczę. Nie wiem, czy będę mógł nagrywać, nie wiem, co tam będzie. Nigdy nie robiłem czegoś podobnego. Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda życie fotografa, który sfotografował około pięciuset ślubów, to właśnie tak. Najgorszy obecny minus mojej pracy jest taki, że mało rzeczy mogę wam pokazywać. Dużo rzeczy muszę ukrywać. Tak a propos Atlas Areny, wiecie, co jest najgorsze w takiej fotografii koncertowej? Spóźnicie się dwie minuty i nie wejdziecie do środka. Nie zrobicie materiału. No i jest straszny problem. Patrzcie, jaki korek. Wjazd techniczny. Fotograf wjechać nie może. A te wszystkie auta zostaną zawrócone. Jesteśmy w środku. Wchodzę w końcu do pracy. Hej. No cóż, petardy z tego materiału dzisiaj to raczej nie będzie. Trudno się fotografuje takie eventy. Autofokus ciągle ostrzył mi na siatkę w oktagonie. Miałem ogromny problem, żeby z daleka zrobić zdjęcia dwóm walczącym panom. Zdradzę też taki trik. Przestawiłem aparat na A F C, czyli autofokus kontynuujący. Było ciutkę lepiej, ale tylko ciutkę. Nie wiem, co wyjdzie z tych zdjęć. Miałem zrobić tylko parę kadrów pokazujących wydarzenie. Nie mogłem podejść blisko pod siatkę, a też nie chciałem nikomu zasłaniać. Więc nie jest źle. Uważam, że na materiał, z którego muszę oddać dziesięć piętnaście zdjęć, wyszło bardzo fajnie. Hejka.